W tym odcinku przetestujemy sobie batonika Balance z firmy Vincinni. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie nazwę produktu, jest to Balance. Firma jest to Vincinni. Kalorie. Skład produktu. Wartość odżywczą. Kod kreskowy. Gramatura jest to dwadzieścia trzy gramy. I datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do rozpakowania produktu. Tak jak widać się prezentuje produkt po rozpakowaniu. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Jest on naprawdę dobry, głównie się tutaj wybija smak żurawiny. Tutaj macie cenę, jest to dwa złote i piętnaście groszy. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że jest smaczny i ma mało kalorii. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że kruszy się podczas jedzenia. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę osiem na dziesięć i mogę wam go polecić. I na dzisiaj to koniec i pa pa!